Witajcie moi drodzy w dzisiejszym filmiku. Dzisiaj zrobimy sobie filmik na temat tego, kto ma Was w swoich myślach, w swoim sercu. No cóż, przekonajmy się. Grupa numer 1 to ten zasuszony kwiatek. Ok. Grupa numer 2 to muszla. Grupa numer 3 to słonik i on jest z tygrysiego oka. Dobrze, kochani, oczywiście jak zwykle możecie teraz wcisnąć pauzę, a ja tymczasem przejdę do grupy numer 1. Dobrze, odłożę tutaj. Grupa numer 1, moi drodzy, witajcie w waszym czytaniu, w waszym filmiku. No zobaczmy, kto o was myśli, kto ma was w sercu. Ja poproszę tarot o szczery przekaz, a wy, moi drodzy, się skupcie teraz. Zaraz się przekonamy, kto o was myśli, kto nosi was w sercu. Kto o was myśli? Ktoś, od kogo być może wy odeszliście, albo ta osoba od was odeszła, tak? Czyli to może być jakiś wasz na przykład ex, jeżeli myślicie tutaj o sprawie miłosnej, tak? Jeżeli natomiast jest tutaj jakaś inna relacja, o której pomyśleliście, no to to jest ta osoba, z którą po prostu zakończyliście w jakiś sposób znajomość. Kontakt się urwał, mógł się urwać z najróżniejszych powodów. Tutaj nie będziemy teraz w to wnikać, natomiast tak, ta osoba nadal nosi Ciebie w sercu, nadal jesteś w jakiś sposób bliski tej osobie. Nigdy tak naprawdę nie wyrzuciła Cię ze swojego serca i ze swoich myśli. To nie jest tak, że słuchajcie, że te myśli są jakoś takie nagminne, że non-stop o Was myśli, natomiast te myśli się pojawiają na pewno o Was, tak? Dobrze. Kto nosi w sercu grupę numer 1? To jest osoba, która może być dosyć porywcza, ogólnie na przykład zaczynać dużo projektów naraz i z żadnych zobowiązań się tutaj nie wywiązywać, tak? Może być to osoba właśnie, to może być znak ognisty, czyli baran, lew, strzelec. Może, ale nie musi. A po prostu taki ognisty temperament, być może osoba, która jest też impulsywna, tak? Paź monet mówi mi o tym, że ta osoba może mieć po prostu młodą energię, taką paziową, Tak jak mówię, rozpoczyna tutaj wiele projektów, żadnego może nie kończyć, nie może po prostu skończyć, albo kończy, ale tak po łebkach. Ja bym powiedziała, że no okej, to może być młoda osoba, ale to też trzeba dopowiedzieć, bo w którymś z filmików było, no ale on nie jest młodszy. No dobrze, moja droga, ale to chodzi też o młodą energię, tak? Są osoby, które no już wiekowo przekraczają na przykład 50-60 lat, a nadal zachowują tą swoją młodość, tak? Tę swoją świeżość, więc to też o to chodzi, moi drodzy. Tutaj trzeba czasami niektórym dopowiadać takie rzeczy, chociaż wydaje się, że to jest jasne, tak? Ale ogólnie paziowa energia to jest taka, zakłada się w tarocie, że to jest taka młoda energia właśnie. Także to też w sumie może być młodsza osoba. Tu też, moi drodzy, roczniki 2000 na przykład mnie oglądają, tak? Także to może być po prostu młoda osoba. Ta osoba mogła proponować jakieś rozwiązanie sytuacji między wami, tak? Mogliście próbować na przykład zawalczyć też o tę relację w pewnym momencie, no ale niestety nie wyszło, tak? Bo tu mogły zagrać różne czynniki, tu mogły zagrać też sprawy finansowe, jak najbardziej, ale też chyba wydaje mi się, że tu może chodziło o komunikację i może o to, że mieliście na ten moment zupełnie inne potrzeby, zupełnie inne priorytety i po prostu tak to się rozlazło, tak? Tak czasami to bywa. Nawet w przyjaźniach, moi drodzy. Słuchajcie, no dla tej osoby jesteście bardzo atrakcyjni. Ta osoba ma do Was romantyczne uczucia. Jeżeli tutaj pytaliście tylko o przyjaciela bądź przyjaciółkę, to musicie wiedzieć, że ta osoba ma do Was romantyczne uczucia, które być może skrywała pod płaszczykiem tej przyjaźni, tak? Pod płaszczykiem tego kontaktu przyjacielskiego. Natomiast musicie wiedzieć, że ta osoba w jakiś sposób po prostu, tak jak powiedziałam, minęliście się ze swoimi po prostu przekonaniami, tak? Że ta osoba może chciała coś więcej od Was na tamten czas, wy tego nie dostrzegaliście. Tak również mogło to wyglądać. Albo po prostu flirtowaliście ze sobą, ale ten flirt do niczego za bardzo nie doprowadził do pogłębienia tej relacji. To jest osoba, która teraz może po prostu w jakiś sposób dojrzewać tutaj do pewnych decyzji, do pewnych uczuć, odczuć, emocji, ogólnie do stworzenia relacji. Może na tamten czas nie mogła, nie umiała dać ci tego, czego potrzebowałaś, potrzebowałeś. Natomiast no teraz zdaję sobie sprawę z tego, że po prostu Cię kocha i nawet jeżeli nie macie teraz ze sobą takiego kontaktu, albo ten kontakt jest naprawdę tutaj znikomy, to musicie wiedzieć, że ta osoba no, jest w Was zakochana i to uczucie nie mija, to uczucie wręcz się pogłębia z czasem. Tu jeszcze jest arcykapłanka na spodzie i tak jak mówię, to jest właśnie ta tajemnica, o której powiedziałam Wam, tak, że ta osoba mogła skrywać swoje prawdziwe uczucia, prawdziwe zamiary wobec Was i w pewnym momencie, jako że nie mogła działać w tym zakresie, no bo Wy na przykład traktowaliście tę osobę jako kolegę lub koleżankę, jako takiego swojego powiernika, no to mogła ta osoba po prostu spasować i odejść tutaj, tak? Natomiast uczucia nadal są i ta osoba, powiem Wam szczerze, że chce budować z Wami coś więcej i tylko możliwe, że chodzi tutaj o to, że ona czeka na jakiś znak z Waszej strony, żebyście Wy jej dali jakiś znak po prostu i wtedy ona będzie mogła do Was przyjść z tymi uczuciami, będzie mogła je wyznać. Tu jest wiele tajemnic w tej arcykapłance. Tu mogą być też jakieś takie sprzeczne uczucia, odczucia, bo to może chodzić o Was, tak że Wy może mieliście takie sprzeczne uczucia, odczucia co do tej całej sytuacji, bo też nie wiedzieliście, na czym stoicie. Mówię, tutaj dużo ukrywania jest rzeczy, ale nie takich rzeczy, które są, nie wiem, zdradami czy jakimiś złymi rzeczami. Bardziej tu chodzi o ukrywanie swoich prawdziwych uczuć, które są jak najbardziej pozytywne, ale tutaj z różnych względów po prostu nie mogły zostać spełnione. Bardziej wydaje mi się, że chodzi o to, że ta osoba po prostu w tamtym momencie nie była na tyle dojrzała, żeby dać Wam to poczucie takiego bezpieczeństwa, poczucie tego, że chce budować jakiś związek, też mogła nie być zdecydowana na to, że chce takiej relacji głębszej i dlatego to się też urwało, tak? Natomiast ta osoba Was po prostu kocha, tak? Bo tutaj jest król kielichów i to mi każe myśleć o tym, że faktycznie to uczucie w tej osobie dojrzewa do Was i tyle. I wydaje mi się, że Wy wkrótce się o tym dowiecie. Czy to dzięki temu, że ta osoba w końcu się odważy Wam powiedzieć to, wyznać te swoje uczucia, czy to dzięki temu, że po prostu Wy zaczniecie też o tym mówić, jeżeli macie oczywiście jakieś uczucia do tej osoby i zaczniecie ze sobą po prostu szczerze się komunikować, szczerze ze sobą rozmawiać. Dobrze, moi drodzy, myślę, że na tym sobie tutaj staniemy. Jakieś wszelkie odgłosy to oczywiście są z balkonu, bo ja mam otwarte okna, gdyż jest upał. Także przepraszam za to z góry. No i co, jedyneczki? Trzymajcie się, kochani. Pa, pa. Dziękuję, że ze mną dzisiaj tutaj byliście. Ok.
Grupa numer 2, witam Was serdecznie. Wy wybraliście tę oto muszelkę. Położymy ją sobie tutaj na widoku. I sprawdźmy, moi drodzy, kto ma Was w swoim sercu, w swoich myślach. Dobrze? Kim jest ta osoba, która ma grupę drugą w swoich myślach, w swoim sercu? To może być osoba, która <laughs> jest więźniem jakichś swoich przekonań, jest osobą, która jest bardzo bierna, bardzo bierna, która nie chce działać, gdy chodzi na przykład o waszą relację. Jest też ślepa może na wasze jakieś uczucia, pragnienia, na to, co byście chcieli robić, na to, do czego na przykład wy chcecie po prostu dążyć. Ta osoba po prostu zamyka się, tak? Zamyka się i nie potrafi ruszyć, gdy chodzi o komunikację z wami. Tutaj coś jest z komunikacją nie tak. Diabeł. Ta osoba może być osobą, która ma nałogi, ma różne niefajne nawyki, które wpływają na jej postrzeganie rzeczywistości i na jej relacje z innymi ludźmi, w tym z wami. To może być osoba spod znaku koziorożca, ale nie musi, tak? Ale jest tutaj taka jakaś energia koziorożcowa. Powiem szczerze, że ta osoba w tym swoim mroku, bo ona przebywa w dosyć mrocznym miejscu aktualnie, w tym swoim mroku ma takie przebłyski, że wy byliście takim może promykiem w tym świecie dla niej, ale ona po prostu to no, schrzaniła, tak? Schrzaniła sprawę, że tak powiem już kolokwialnie. Szóstka monet. Ta osoba ma też skłonność do tego, żeby działać tak oko za oko, ząb za ząb, czyli na przykład jeżeli coś jej się nie spodobało w relacji z wami i w tym, w jaki sposób na przykład wy komunikujecie swoje potrzeby, ta osoba też mogła być dosyć niefajna wobec was, dosyć bezwzględna. Tutaj widzę po prostu niechęć do takiej otwartej dyskusji, bardziej chęć do jakichś kultywowania swoich obsesji, do siedzenia w tym swoim mroku i nie wychodzenia z niego, tak? Jakby tu jest tej osobie wygodniej siedzieć w tym mroku, mimo że jest nieszczęśliwa, mimo że wie na przykład, że od was mogłaby dostać miłość, mogłaby dostać wsparcie, to ona woli być w tym mroku po prostu. Wydaje mi się, że tutaj też chodzi o te nałogi, tak? Tutaj może to być osoba, która ma naprawdę silne uzależnienia od różnych tu rzeczy, substancji, tak? Nie będę tutaj już mówiła konkretnie. W każdym razie tu mogą być silne uzależnienia.
I ta osoba po prostu jakby nie chce z tego wyjść, tak? Mimo że podasz jej rękę, to ona czasami może przyjmować jakąś pomoc, tak? Ale to jest taka pomoc, wiecie, doraźna, która tak naprawdę nie wpływa na całość tej sytuacji, a wręcz może pogłębiać jej problem, bo to ona sama musi chcieć wyjść z tego, a nie, że ktoś wyciąga do niej rękę, ona bierze to, co dla niej jest na ten moment dobre, a później cię odrzuca. Może być też osoba, która cię odrzuciła, poprzez to, że ma nałóg. Siódemka mieczy. Niefajna karta, powiem szczerze. Wow, kochani, grupa numer 2, naprawdę. Tu nie jest dobra energia w tym waszym czytanku dzisiaj. To jest osoba, słuchajcie, która ma też skłonność do tego, żeby oszukiwać, żeby kłamać, żeby konfabulować, żeby, tak jak mówię, żeby jej było na wierzchu, nie pójdzie na kompromis, ukrywa dużo rzeczy. Tutaj na przykład, jeżeli ta osoba zajmuje się hazardem, dajmy na to, tak? No to ma tę skłonność do tego, żeby chociażby, nie wiem, podbierać komuś pieniądze, tak? Może to być też, że ona wam podbierała te pieniądze. To jest tylko oczywiście przykład, to nie jest, że tak jest, tylko że to jest jeden z możliwych scenariuszy tutaj. Ta osoba bywa chytra niestety, a później może udawać, że o, niczego takiego nie zrobiłam, nie zrobiłem, tak? I jakby kreować się na ofiarę. Kochani, ja mam otwarty balkon, dlatego słuchać tutaj jakieś odgłosy, dźwięki, głosy ludzkie. No cóż, trudno, bo wiecie, jest gorąco, muszę mieć tu otwarty balkon. Przykro mi, moi drodzy. Mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadza. Dużo żądzy jest, dużo jest pożądania. Ta osoba może być też uzależniona na przykład od seksu. Bo tutaj jest paź buław pod tym diabłem, no to to jest takie kierowanie się właśnie takimi niskimi pobudkami, tak? Wykorzystywanie też innych niestety. Także ta osoba o Was myśli. Pomyślcie sobie, no to chyba jakiś taki mroczny ex, czy jakiś taki niezbyt dobry dla Was przyjaciel, który nie był tak naprawdę Waszym przyjacielem nigdy, powiem szczerze. Albo ta osoba była do pewnego momentu przyjacielem, ale ten nałóg jakby wziął górę nad nią, tak? Tu jest dwójka buław pod tą kartą. Ciekawe. Ta osoba jakby czeka na jakąś pomoc, na jakiś znak z twojej strony, ale tak jak mówię, ta osoba powinna się uleczyć, uzdrowić. Ona powinna podjąć tę decyzję, podjąć ten krok. Żadna inna ludzka istota jej nie uzdrowi, tylko ona musi sama chcieć, po prostu tak naprawdę chcieć, a nie tylko udawać, że chce. Bo tutaj mogło być już wiele obietnic składanych, czy do was, czy do innych ludzi też. Że tak, że się naprawię, że faktycznie zacznę siebie uleczać i co? I nic z tego nie wyszło tak naprawdę, tak? Zawsze jest powrót do tych nałogów i do tego mroku jakby. Także Tutaj należy uważać na tę osobę. Ta osoba, jeżeli ona w jakiś sposób się faktycznie podejmie leczenia i weźmie to na poważnie, to istnieje szansa na to, żeby się uleczyła z tego nałogu. Oczywiście nałóg pozostanie do końca życia nałogiem, także zawsze może poprzez to, że nie ma na przykład silnego charakteru, wrócić do tego, tak? Istnieje niestety ta możliwość zawsze. Natomiast widać, że on czy ona czeka na znak od ciebie. Nie wiem, czy chciałaby się z wami w jakiś sposób skontaktować, chciałaby już podjąć jakąś decyzję, po prostu tutaj zostawić coś za sobą i być może tu chodzi o ten nałóg, tak? Tu jest czwórka kielichów na spodzie talii, to też, słuchajcie, te nałogi też mogą wynikać ze znużenia, znudzenia, wiecznego poszukiwania też czegoś w tym życiu, tak? Jakiegoś takiego też sensu, ale tu też może chodzić o to, że ta osoba po prostu nie widzi sensu w większości rzeczy, które jej się przytrafiają i ogólnie w życiu. Może być dosyć apatyczna i taka no, znużona, zmęczona po prostu. To jest osoba, która może was ciągnąć w dół niestety, jeżeli wy będziecie dalej karmić ją swoją energią. Także kochani, postawcie tutaj granicę, tak? Postawcie tutaj kropkę i po prostu ruszcie ze swoim życiem, a ta osoba, jeżeli ma być nadal w waszym życiu, no to niech będzie, ale już czysta, tak? Już taka po prostu, że przepracuje te rzeczy i że faktycznie będzie ta poprawa u niej, bo na razie tutaj widać, że ta osoba mogła też żerować niestety na waszej energii i wy niestety też na to się daliście trochę nabrać, bo było wiele obietnic, ale one nie zostały spełnione. Dobrze, dwójeczki, myślę, że na tym staniemy tutaj. Dosyć ciężka energia, powiem szczerze. Oczyścimy sobie tu atmosferę. Dziękuję Wam bardzo, dziękuję, że ze mną byliście. Trzymajcie się, papatki. Okej, dobrze, oczyśćmy tutaj całą sytuację. Okej, dobra. <clears throat> Grupa numer 3. Kochani, witajcie. Ja mam ubrudzony palec, bo oczywiście <laughs> wzięłam tutaj do ręki szałwię. Dobra. Okej, jest dobrze. Moi drodzy, my dzisiaj odpowiadamy sobie na pytanie, kto ma Was w sercu, kto ma Was w myślach. Ja poproszę karty o szczery przekaz. Wy oczywiście skupieni oglądajcie. Kto ma w sercu grupę numer 3, kto ma ich w swoich myślach, kto ma Ciebie w swoich myślach. Osoba, która robi dobrą zabawę, z którą być może, to nie jest dla wszystkich teraz, być może tworzyłeś trójkąt miłosny. Jest tu taka możliwość. Może to być też osoba dosyć kochliwa. Cesarzowa.
To może być, to jest najprawdopodobniej kobieta, która ma ułożone życie, gdy chodzi o małżeństwo, gdy chodzi o rodzinę, gdy chodzi o sprawy finansowe. Ogólnie jest to kobieta, która może być też szefową. Jest to kobieta, która ma wszystko, tak? Tak zwana it girl, tak? To jest jakieś nowe określenie. Ja, słuchajcie, gubię się czasem już w tych wszystkich określeniach. W każdym razie nawet mi się to spodobało, więc to jest ta dziewczyna, nie? To jest ta kobieta. Ma wszystko. To mogą być też często pozory. Natomiast no, ta kobieta o tobie myśli. Myśli. Jeżeli to jest jakiś mężczyzna, który ma w myślach taką kobietę, no to tak, to ona o tobie myśli, ona ma ciebie w sercu, chociaż może się do tego nie przyznawać, może mieć takie też dosyć lekkie podejście do tej waszej relacji, takie troszkę zabawowe. Ma jakąś taką ciemną stronę też w sobie, że niby jest tutaj idealnie, idealna, że działa na przykład zawsze jest dobra, rzetelna, zawsze spełnia swoje obowiązki, ale gdzieś tam po kryjomu może mieć jakieś rzeczy. No gdzieś jakieś takie ujście musi mieć, tak? Nikt z nas ideałem nie jest. Tu jest też król monet. To znowu do kobietek tutaj. To jest osoba, która też może mieć rodzinę, może być ojcem, mężem, szefem, może to być biznesmen, może być to osoba ogólnie, która stoi bardzo dobrze finansowo, tak? Ta osoba o tobie myśli. To może być twój tata albo mama ogólnie, tak? Bo to też jest, to są karty, które mówią mi też o rodzicach, którzy mogą o tobie myśleć. Ale mój drogi, moja droga, jeżeli masz romans z osobą zamężną albo z kimś żonatym, tak? No to wiedz, że ta osoba ma ciebie w sercu, ma ciebie w swoich myślach i ogólnie myśli o tej dobrej zabawie z tobą, tak? Myśli o dobrej zabawie. O tym, że jak mogłoby być fajnie, gdybyście mogli, nie wiem, znowu się spotkać, znowu się pobawić, znowu spędzić naprawdę fajnie i miło czas. Nie krzyczcie na mnie tutaj, ci, którzy tak bronią moralności, moi drodzy. No, takie sytuacje niestety się zdarzają, a tutaj mamy dwie trójki, więc to mi każe myśleć, że to może być taka osoba, słuchajcie, która już jest w związku, jest zajęta, ale myśli o kimś innym, myśli o tobie, tak? Świat. Tu może was rozdzielać świat, w sensie takim po prostu świat, odległość, ale świat to też są inne osoby wokół was, tak? Które was rozdzielają. To, że ja mówię o takich sprawach, to nie znaczy, że je popieram. Tak by the way, chciałam tylko zaznaczyć.
Świat to też jest taka karta, słuchajcie, że nie widzę poza tobą świata, tak? To jest tutaj dla nielicznych. Ta osoba ma do was uczucia, ma do was emocje, trochę niekontrolowane. Ta osoba lubi, jeżeli coś jest kontrolowane, jeżeli coś jest właśnie pod jej kontrolą, jeżeli coś jest takie namacalne, ona się kieruje faktami w życiu, a tutaj nagle bum, coś nie poszło tak jak zazwyczaj powinno iść, tak? Dziesiątka mieczy. Ta osoba może cierpieć z powodu tego, że nie możecie się spotkać, nie możecie w jakiś sposób tej relacji kontynuować. Nie możecie być po prostu dla siebie. Mało radości jest w życiu tej osoby, mimo że ta osoba stara się pokazać, przekazać, jaka to jest szczęśliwa, jaka to jest spełniona, to tutaj powiem szczerze, że tego spełnienia tak do końca nie ma. Ona może nawet cierpieć na jakieś stany depresyjne, mieć stany depresyjne. Dziesiątka mieczy to są stany depresyjne. Także no, może się poddawać jakiemuś tutaj leczeniu nawet, gdy chodzi o takie stany depresyjne. Natomiast ona czegoś może tu żałować i coś w jej życiu po prostu się kończy, coś w jej życiu ma kres. Ona może po prostu też myśleć, że ta relacja między wami się kończy, tak? I ona z tego też powodu bardzo cierpi, ta osoba. Czy to kobietka, czy to facet. Jejku, jejku, aż mi spadło tyle kart. No nie, to jest niemożliwe. <clears throat> To jest niemożliwe. Słuchajcie, te odkryte biorę, czyli te dwie wezmę. To może być osoba, która chce z wami coś świętować, to po pierwsze, bo to jest karta świętowania i tutaj też jest karta zabawy jakby. Jakby po prostu wy sprawiacie, że ona jest radosna, że to życie nie jest takie niefajne, jakie się wydaje. Natomiast tutaj dodatkowa karta jeszcze wypadła jako królowa mieczy. Czy ta osoba może mieć o coś do was żal, o coś do was pretensje, albo ktoś ma do niej pretensje, o na przykład relację z wami. Też tak tutaj może być. To może być wasz bliźniaczy płomień. Tutaj jest czwórka buław, no ja tak to czytam, tak? Jako bliźniaczy płomień, natomiast no oczywiście to jest tylko przekaz dla nielicznych. Spód talii, ciekawe, ósemka monet to może być osoba, która jest pracoholikiem, która o was myśli, tak? To jest osoba, która bardzo, bardzo dużo pracuje, bardzo dużo ogólnie ma zajęć, też sobie wynajduje te zajęcia, żeby nie myśleć, żeby nie czuć. I też może być tak, że właśnie dzięki temu, że ma tyle obowiązków i tyle na siebie bierze, no to może po pierwsze podupadać na zdrowiu, bo tu też są problemy zdrowotne, a po drugie może właśnie tak jak mówię, chcieć znajdować jakieś ujście, tak, dla tych swoich wszystkich problemów, jakieś takie po prostu to, że jest tak, ma zapięty silnie kołnierz tutaj, tak, na swojej szyi po prostu jest zapięty na ostatni guzik i po prostu ona sobie nie może tutaj, ta osoba, pozwolić na to, żeby, nie wiem, żeby się jakiś blamaż tu popełnić, więc gdzieś te emocje, ten ucisk gdzieś musi znaleźć ujście. I ta osoba może mieć skłonność do tego, do takich właśnie rozrywek. Gdzieś po prostu cichaczem się po prostu no zdradzać, zabawiać, tak? Gdzieś z innymi. Jeżeli no, bo mi się wydaje, że ta osoba ma rodzinę, tak? Czy to kobieta, czy mężczyzna. Ta osoba ma rodzinę, ta osoba jest zaangażowana gdzieś indziej, natomiast to wszystko czasami tak bardzo ją przytłacza, że ona stara się znaleźć ujście i znajduje na przykład romanse, znajduje osoby chętne do tego, żeby flirtować, romansować, żeby się po prostu bawić gdzieś beztrosko. Ona próbuje zapomnieć po prostu. Tu może być też coś z alkoholem związane, tak? Jakiś problem alkoholowy też tutaj może być. No dobrze, trójeczki. Mam nadzieję, że Wam odpowiedziałam tutaj na pytanie. Pamiętajcie, że to jest czytanie ogólne. Weźcie, co rezonuje, zostawcie resztę. Dziękuję, że byliście. Trzymajcie się. Pa, pa!